我们买了好多这个，哦，好多螺蛳粉，全都是螺蛳粉。
Zaraz przy wejściu do sklepu znajduje się przystanek darmowych busów dla klientów jadących do najbliższej stacji metra. Sklep oferuje też darmową dostawę w obrębie 3 km przy zakupach powyżej 100 zł. Po wejściu zobaczymy ubrania, których jest naprawdę dużo. Na wielu stojakach widać promocję Mai I, Song I, czyli kup jedną sztukę, a drugą dostaniesz gratis. Oczywiście możemy też kupić różne kosmetyki firm chińskich, jak i zachodnich. Znajdziemy też chemię gospodarczą. Przykładowo proszek do prania chińskiej firmy kosztuje niecałe 30 juanów, 16 zł. Jest to opakowanie 2-kilogramowe. W chińskim Walmarcie znajdziemy też zabawki dla dzieci. Pieluszki, ale też pralki. Najtańszą pralkę możemy kupić za 600 juanów, 330 zł. Takie pralki różnią się jednak od polskich, bo chińskie pralki nie nagrzewają wody. Bez problemu możemy też kupić telewizor. Nie mam pojęcia dlaczego, ale od miesiąca sklep wyświetla na telewizorach filmy z Polski, m.in. ujęcia z Pałacu Jana Sobieskiego z Wilanowa czy z warszawskiego Starego Miasta. My zjeżdżamy piętro niżej. Tam znajduje się jedzenie. Zaraz obok schodów widzimy półkę z napisem Jingkou Shangpin, czyli produkty importowane. Na tej półce znajdziemy na przykład musli polskiej firmy Sante. Takie półkilogramowe opakowanie kosztuje 35 juanów, czyli około 20 zł. Są też włoskie makarony od 9 juanów 5 zł, aż do 18 juanów 10 zł. Jest też polska herbata Twinings za 35 juanów, czyli 20 zł. W sklepie jest też wiele importowanych alkoholi. W Chinach dostępny też jest polski spirytus. Można go kupić albo przez internet, albo w sklepach właśnie takich jak Walmart. Tutaj kosztuje 95 juanów, czyli około 50 zł. W internecie kosztuje mniej więcej połowę tego, czyli około 25-30 zł. To jest什么？
酒，波兰的酒，96%，真的吗？
是。
甘薯小麦，不想，醉的，好贵。
你想喝吗？
这个应该在网上或者在波兰应该不会这么贵。
那这里呢？
这个啊，哦，哇，这个好脆，40%。
48的。你喝过了吗？
没有，我的手机喝过，可能。
Możemy też kupić lokalne herbaty. Ceny zaczynają się od 2 zł za butelkę.
哦，奶茶，零蔗糖低脂肪，想喝这个，买吗？
Dostępne jest też wiele chińskich sosów, takich jak Lao Gan Ma, dosłownie tłumacząc suszona babcia, czyli sos suszonych papryczek chili.
哦，对，我们买了好多这个，小龙虾味的，原味的呢？没有原味的。哦，好多螺蛳粉，全都是螺蛳粉。
W dużych sklepach bez problemu kupimy też masło, ale będzie ono bardzo drogie, około 40 juanów, czyli 20 zł za kostkę. Ja masło zamawiam zwykle przez internet, wtedy kupuję 3 kostki i zapłacę za jedną 18 juanów, czyli niecałe 10 zł. Jogurty są łatwiej dostępne, my kupujemy jogurty w promocji. 4 juany, czyli 2 zł za sztukę i trzecia sztuka gratis.
哦，波兰的牛奶，我觉得很好喝啊，3.2%。买。
Na wagę możemy też kupić kaszę. Jajek jest mnóstwo. Sklep sprzedaje jajka kurze, przepiórcze, strusie, w zasadzie wszystkie możliwe jajka. Najtańsze kurze jajka kupimy po 50 groszy za sztukę. Możemy też oczywiście kupić warzywa i owoce, ale my wolimy to robić na lokalnym bazarze. Zwykle są one tam znacznie bardziej świeże, choć czasami nawet droższe niż w supermarkecie. Kolejną rzeczą są mrożonki. Jest ich naprawdę wiele. Najtańsza kilogramowa paczka chińskich jiaozi, pierogów, kosztuje około 13 juanów, 7 zł. Droższe są już po 30 juanów, czyli około 17 zł. Dostępnych jest też wiele słodyczy, np. chiński tangyuan. Za kulki ryżowe z mielonym sezamem zapłacimy od 6 zł w górę. Za 20 juanów, 10 zł, kupimy też pudełko lodów o smaku czerwonej fasoli czy duriana. Owoce morza zajmują niemałą powierzchnię sklepu. Suszone, mrożone czy świeże. Wszystkie te znajdziemy w chińskim supermarkecie. Za dzisiejsze zakupy dwa napoje z marakui, 6 jogurtów, 3 duże brzoskwinie, paczkę okry, tackę rzodkiewek, mleczną herbatę, świeży sok z kokosa i plastikowy kosz na śmieci zapłaciliśmy 86 juanów, czyli niecałe 50 zł.